Cyk. Siema, siemaneczko, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Mobilny Seba się kłania. Jest. Yy, w,
Ja to nazwę życie uciekini, uciekiniera.
w dzisiejszym odcinku zobaczycie z nowej serii coś, chociaż jeszcze nie wiem, czy to będzie, chociaż jeszcze nie wiem, czy to będzie nowa seria, ale zobaczycie życie, jak, jak przebiega życie starego naszego Johna.
Zaraz zaczynam, czekaj.
Yy, no jak widzicie, John jest już no, w celi tak naprawdę, siedzi, przyjechał jakieś, przyjechał do Bolingbroke, do Bolingbroke jakieś pięć dziesięć minut temu. Dokładnie nie wiem ile lat, dokładnie nie wiem kiedy przyjechał i chcę po prostu, i my musimy mu pomóc. Mu-, musimy pomóc się wydostać z tego więzienia. Jakoś zrobić tak, żeby miał kupę forsy, bo tak naprawdę no...
Ej!
No co jest?
Ale tak szybko prywatne lobby i nie będzie nam przeszkadzał.
Nie! Tutaj nikogo nie ma.
No ale on się będzie tepał tak jakby do nas.
Myślę, że nie będzie.
No będzie, a mi się tego nie będzie chciało wycinać.
No to poczekaj moment. Przepraszam, musimy robić cięcie. Ni-, ni-, niestety. Zobaczę, jest. Oż, dobra, przepraszam, moment. Kurde, zgasła mi. Dobra, nieważne, trudno, będzie ciemno, jak nie wiem. Moment. O Jezu, jeszcze mikrofon poleciał. Dobra, przepraszam. W-, wytnę to. No to co, lecimy, bo z-, mówię, że w tej serii... Aha, z czym skończyłem? Sko-, skończyłem na tym, że możemy naszemu staremu Johnowi wrócić do życia, do ładu, tak naprawdę powiem, chciałem to powiedzieć, że do pełnego, do, do forsy, którą miał. Y, miał jakiś...
Ja już się przywitałem.
Moment, moment.
Mojego.
Y,
Ja nie mogę, zepsuło mi się nagrywanie, czekaj.
Kurde. Bo, bo jak pamiętacie może z poprzedniej edy, z, z pop-, znaczy wy nie pamiętacie, bo ja grałem na innych postaciach, ale John, który tutaj mamy, który macie, którego tutaj na, na ekranie macie pokazanego, to miał kupę forsy, miał kupę przyjaciół, miał naprawdę, a się stoczył na bardzo zły, na, na bardzo złą drogę, powiem po prostu, krótko mówiąc. Także lecimy, ja, ja za bardzo nie będę nic gadał, kamerka będzie, ale ja za bardzo tak nie będę gadał, więc się, prze, się przenosimy na, na, na pierwszą osobówkę i lecimy. Klimacik, mam nadzieję, że zostanie zachowany, bo to będzie topka. Kurde. Co jest? Siema, brachu.
Chwila, ja zacznę na nowo i się przywitam u mnie tylko.
Moment, widzowie. Oj. Dobra, w czasie, gdy się, w czasie, gdy się pan, o, pan Oliviero przywituj, przywita, to po prostu pokażę wam ją celę. Jesteśmy we więzieniu Bolingbroke. Y, tutaj mam tylko kibel, taki stoliczek, takie dwa, e, takie dwie prycze. Nie wiem, po co te prycze są w ogóle, ale nieważne. Y, tak. No i to tak wygląda. I, i nic więcej po prostu nie ma. Także jest biednie. Jak widzicie, John miał wszystko. Miał wszystko, ale już nie ma nic. Nawet auto, nawet auto, które miał, nawet auto, które miał, po prostu gdzieś, nie wiem, gdzieś zaginęło. Ja po, John podejrzewa z, z Chrisem, z Chrisem, bo jest Chris tutaj, z Chrisem, że F I B mo-, mogło mu to auto po prostu zabrać, ale dobra, no to chodź.
Się przywitałem. To zacząłem się prze...
No, no dawno.
Okej. Także O.
Siema, brachu.
Siema, siema.
Stary, gdzie my trafiliśmy?
No właśnie sam. Piliśmy.
Ja, ja nawet nie wiem, gdzie my trafiliśmy, wiesz?
Ja też nie. Ja nigdy nie byłem w więzieniu, nie? Stary.
Ja też nie wiem. Ja też nie byłem. Wiesz co? Ja... Przepraszam widzowie, ale ja muszę zrobić Z W, yy, więc yy, no, jest tu cięcie. Ja muszę, z, ja muszę dłuższe Z W, tak powiem. Dobra? Dłuższe Z W robimy. Witam po przerwie. L- l- lecimy.
Halo.
Jestem.
To mogę odpauzować.
Co?
Dobra, kontynuujemy.
Kontynuujemy. No, no i...
Okej, więc...
Mm, to jaki masz plan, powiedz mi.
No, ja mam plan, żeby stąd nawiać po prostu.
Ja też bym zwiał.
Tylko nie wiem jak jeszcze.
To prawda, ja, ja też nie wiem jak.
Idziemy na spacerniak?
Możemy iść i, i, i... No i obmyślimy plan, co?
No. Ja już mam dość tego siedzenia.
Ja też już mam dość. Już mi, kurde, za, coś mi zaczyna świtać yy, z, z tamtych lat, tych młod-, z pierwszego m- małżeństwa. Wiesz.
No. U mnie nie za ciekawe było, ale tego nie będę... Jak wyłączyć ten czat?
Nie da się.
Bo mnie będzie wkurwiać.
Trudno. Chodź. Chodź!
No.
No, także wiesz.
S- się mój syn radzi.
Co mówisz?
Ciekawe jak się mój syn radzi.
Co ty masz syna?
Mówiłem ci. Razem.
A ja mówiłeś mi, dobra, faktycznie mówiłeś mi. Sorry, bo ja wiesz, zanik po...
Spokojnie.
Już nie ten wiek. Heh.
Spokojnie, nie.
Na przykład lubię ten czat, bo...
Ja bym tu nie chciał na przykład dożywocia siedzieć, nie? Ja bym chciał stąd zwiać z tego.
No ja też bym chciał, no ja też bym chciał zwiać.
Tylko co zrobić, jak stąd uciec na przykład, nie?
Nie wiem, wiesz?
No.
Mi się wydaje, że to jest od F I B. Już F I B ma ten... Ma to więzienie, wiesz?
No.
Oh. Nie wiem, wiesz, pomyślałem sobie, może się przejdziemy jeszcze gdzieś. Na blok czwarty się przejdźmy, co? Dawaj.
No, możemy.
Tam coś powinno być.
No.
No naprawdę, widzowie, jest ciężko, jest... Y... Johnny nie wie, co, co robić jeszcze musi. A, zabezpieczenia super, co? Co teraz? Co teraz robimy?
Tu powinni wchodzić.
Co?
Nawet nie wiem, czy tu powinniśmy wchodzić.
Też mi się tak wydaje, że nie powinniśmy chyba tu wchodzić.
No, bo jeszcze nam dadzą jakiś wyrok jeszcze za to, że wchodzimy tam, gdzie nie powinniśmy.
Może... No właśnie, właśnie, więc po co, po co?
Jeszcze dłużej tu posiedzimy.
<laughs> Oby nie, oby nie, wiesz, oby nie.
Siedzimy tu dopiero kilka miesięcy.
No i... No, ty siedzisz kilka miesięcy. <coughs> Kilka miesięcy.
My, ra my razem już siedzimy kilka miesięcy.
No nie, bo mnie dopiero przywieźli. Z... Ty zróbmy tak, że mnie dopiero, że mnie jakby dopiero przywieźli, dobra?
No. Ej! Nie, ale nie mów tak, że zróbmy tak, bo ja to będę musiał wycinać, a mi się tego nie chce wycinać.
Co? Aha, no dobra, no to...
No dobra, eee...
Dobra, chodź. <clears throat> Ciężko, ciężko. W życiu ciężko, wszędzie ciężko.
Zgodzę się, zgadzam, zgadzam się z tobą.
Miałem wszystko.
Ja też miałem wszystko. Przepar- przefarbowali mi nawet włosy na czarny, na czarny kolor.
No.
Ja miałem wszystko, miałem Turinga, miałem wszystko, miałem miliardy na koncie.
No, o, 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 myślisz, że ja nie miałem?
No, ale zostawiłem to na koncie zastrzeżone, więc nie wiem, czy to będzie. Tam tylko ma... Zostawiam tego konta też jeszcze mój syn, bo wiedziałem, że takie coś mnie spotka, więc w razie czego to mu dałem.
Ciekawe, jak tam mój syn się trzyma.
No. Chciałem, żeby kiedyś mnie odwiedził.
Ja też chciałbym. Tylko nie wiem, czy to się... Tylko, tylko nie wiem, czy to się ziści, wiesz?
No właśnie, też wiem.
Ja już tracę nadzieję do życia.
Wie- Uwierz mi, że nie ty, nie tylko ty jedyny.
No. Oj, widzowie, jest...
Tylko trzeba wymyślić plan ucieczki co i jak, od A do Z.
Chodź do mojej celi, bo mam coś w tym... Coś przywiozłem. Coś przemyciłem w tej torebce.
Ale... Aha, w sumie... Jakim cudem ci nie zabrali tej torebki?
A widzisz, ja... Ja umiem się dogadywać z nimi, tak? Ja mam ją przypiętą na klej, także wiesz.
No na goro, na gorąco.
No dokładnie, dokładnie. <laughs>
No to, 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 to ja rozumiem, nie?
Dlatego mi nie zabrali ją. Jej. Oj, zobaczycie, zobacz.
Ci dobrze, że chociaż środka ci nie, nie skonfiskowali.
Ech. Wiesz, to było wszystko fałsz... To wszystko było zaplanowane. Czekaj, tylko kluczyk wezmę. Nie to, Johnny. Weź to zamknij. Dobra. Cela zamknięta, ci powiem.
No.
To teraz patrz, czekaj.
Jakim cudem, powiem ci tak, jakim cudem masz kluczyk do celi, jak tylko mają policjanci?
No. Tutaj leżał.
To więzienie jest jakieś pokręcone.
To więzienie jest pokręcone, bo policjantów tu nie ma, wiesz?
Jeszcze brakuje, żeby leże, leż, leżeli klucze
Jakiś poprzedni więzień tu zostawił, wiesz?
do wejścia. Jeszcze, jeszcze, jeszcze by było lepiej, jakby to były klucze do wyjścia Z tego więzienia, a nie.
To akurat, to akurat się nie ziści, wiesz.
No.
Moment, gdzieś to miałem. Gdzieś to miałem, kurde. Patrz. O tak się chowa wszystko w tej torebce. Zobacz, jak ja to schowałem.
O kurde, mi akurat skonfiskowali wszystko.
No, to wszystko papier był, wiesz. To wszystko papierowe. Powiedziałem, że wszystko papierowe. No w sumie, słuchaj, mi też skonfiskowali broń, pieniądze, wszystkie co miałem. Touringa mi zabrali i, i, i Ferrarkę mi też zabrali. Wiesz. Także ja kasy nie mam. Ale... Ale mam coś, co, co, nul, co mi nie mogą zabrać, wiesz? Jesteśmy w takim wieku, że nie powinni mi tego zabierać. Zobacz. Halo.
No nie wiem, bo mi, bo mi wszystko pozabierali, jak nic nie mam. Poczekaj, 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 pójdę do twojej celi na chwilę.
Czemu nie chcesz ze mną siedzieć?
Z- Bo może tam coś mam, czego nie mam.
Oj, widzowie, powiem wam, że to... Że to, co przygotowaliśmy, to, co ja przygotowałem na tą serię i moi ludzie, to nie wie, tego dawno nie było na kanale. Czekaj moment, tylko zobaczę, czy dobra, widać mnie. Tego dawno nie było, ta... Takiego formatu siedzenia we więzieniu nie było. Nie, nie było. Także... Oj, oj, jesteście, powiem wam, będzie, będzie co oglądać. Dobra, ja myślę ten plan działania.
Pamiętaj, że nic tam nie mam.
No widzisz, ja miałem.
A, pójdę po innych celach.
Moi y, Johnny nie będzie mówił temu, nie, nie będzie mówił naszemu, będzie mówił, y, czekaj, kurde, Chrisowi, co, co ma w planach, bo to jest nasza tajemnica tylko. To jest roleplay, a tu jest poza roleplayem. Co? Rozumiecie? I ja mam nadzieję, że to rozumiecie, a jeśli nie, to nie. O kurde! Ty jak ty to znalazłeś? Gdzie to było?
Nie wiem, le leżało pod łóżkiem.
To się przyda, wiesz?
No.
No chowam to.
Ja mam telefon. Swój prywatny. Wiesz?
No.
Także poczekaj, obmyślę tutaj plan działania, wpiszę sobie to wszystko i będzie git. Co? Dobra, mam to wszystko. Ej! Mamy już to obmyślone.
No.
Dzisiaj w nocy, dzisiaj w nocy trzeba trochę podziałać, pomyśleć i tego. I postaramy się uciec. Postaramy się uciec.
No w sumie tak, no.
No. Oj, widzowie, widzowie, wy się mylicie. Grubo się będziecie mylić, jeśli chodzi o mój film. Znaczy, grubo się Chris z naszym tutaj Johnem się myli, że tylko jedna noc i, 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 i tak uciekną.
Czekaj, pauza na chwilę, dobra.
Dobra, dobra. Nie, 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 nie. To będzie coś bardziej grubego, co myśli, co, co w ogóle wam się nigdy nie śniło, bo ja powiem wam to już. Ja, ja mogę wam to od razu powiedzieć. To więzienie to jest jeden wielki escape room. Jeden wielki escape room. Także no, jest. Jest co naprawdę oglądać. Będzie co oglądać. Mhm, zniknęły wszystkie moje itemy, fajnie. Już totalnie nic nie mam. O Boże. Moment. Bo... Mom... O Jezu, przepraszam widzowie, bo no clipa użyłem. Czwórka, a nie piątka, shit. Przepraszam, nacisnąłem nie ten przycisk. Nie ten przycisk, co miałem, ale dobra, trudno. Trudno, lecę, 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 lecę. Z powrotem. Jestem. Jestem.
Ja też tutaj jestem, chodzę to sobie po górze tutaj.
No, czekaj, bo coś tu powinno jeszcze być. Nie wiem co, ale, co, ale coś powinno być.
No pusto, pusto ci powiem.
Pusto, pusto, wiem, wiem.
Ale pałka będzie do, na przykład dobra do skrywania jakiegoś.
No, dobre, dobre. Dobre.
Będziemy mogli jako klucze wziąć i na przykład normalnie uciec.
No tak, tak.
Ale, bo to, to normalnie się we, wspije na górę, jak na górze jest podłączone pod prąd wszystko.
O właśnie, właśnie.
Przecież dotkniesz tego, to to cię zabije.
No to prawda. Tylko że widzowie, to jest escape room. Także, no. Oj, be, oj, będzie się działo w następnych odcinkach. I jeszcze trochę tam kontentu zrobimy i potem już zakończymy.
Ja mam pytanie, nie?
Co tam?
No. To jest tak, kiedyś mieliśmy wszystko. Teraz mamy nic, jak wyjdziemy, to...
Stary. Na spokojnie, tak? Ja, ja mam coś w...
Ale tu...
Ja, ja mam coś w zanadrzu.
Naj, naj, najgorzej jest to, że ja tu, najlepsze jest to, że ja tu za niewinność siedzę.
No ja też.
Ja, ja tylko w obronie byłem, bo jak mnie porwali, to co miałem zrobić?
Ja powiem ci, że no różne machloje, że, że, żeby się wzbogacić, różne takie obrabowanie banków i te inne. Także ja tutaj no nie siedzę za niewinność.
A. No nie.
Ty jeszcze nie wiesz, ale się dowiesz kiedyś.
Nie idę, idę na spac spacer jak coś.
Ja też idę, bo muszę coś zobaczyć w banku.
Jak masz sił do tego.
O kurde. O kurde. Ej, Chris! Chris! Ktoś mi zrobił przelew na dziesięć tysięcy. Ej!
Czekaj. No ciekawe jak z... Może sprawdź, może to jest jakieś fejkowe, bo wątpię raczej, bo tutaj, tutaj jest sieć odcięta od wszystkiego, więc...
Ale mi telefon działa normalnie.
No ale ten telefon może ci działać, ale sieć jest odłączona, że No.
No, ja, no jakiś, no, jakiś numer a, a, anonimowy, wiesz?
Poczekaj, daj mi to, poczekaj.
Masz, zobacz.
Czekaj, odświeżę. No patrz, mówiłem, że odświeżyłem i jest zero, widzisz?
A jo, faktycznie.
To było fejkowe.
To było fejkowe, niestety.
Widzisz? A poza tym pisze brak zasięgu.
Chodź jeść.
Więc jak ci to mogło przyjść? To mury, tylko mury.
Dobra. Stop, to czekaj.
Dobra.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także zostawcie łapki w górę, subskrypcję i do zobaczenia, cześć.
Dobra. To był pierwszy odcinek życi, z serii.
No, no kończymy. Papatki.